Królowie strategii nie mieli ostatnio najlepszej passy. Co jest przyczyną upadku Paradoksu i czy jest dla nich nadzieja? Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać rozwój kanału, zapraszam do lajków, subów, udostępniania dalej, dołączenia do Patronite'a czy też Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Paradox Interactive to szwedzkie przedsiębiorstwo zajmujące się produkcją i wydawaniem gier komputerowych, znane z takich tytułów jak Europa Universalis, Crusader Kings, Cities Skylines czy Stellaris. Firma przez lata cieszyła się dobrą reputacją wśród graczy i uznaniem krytyków, konsekwentnie dostarczając rozbudowane, złożone gry strategiczne dla wymagających odbiorców. Jednak w ostatnich latach Paradox zaczął zmagać się z szeregiem problemów. Ambitne projekty takie jak Vampire The Masquerade Bloodlines 2 utknęły w piekle deweloperskim. Co prawda już teraz The Chinese Room się tym zajmuje, ale wciąż ta ścieżka jest wyboista. Niektóre tytuły jak Prison Architect 2 zostały przełożone na nieokreślony termin, a inne, na przykład symulator życia Life by You, anulowano tuż przed premierą. Nawet udane marki nie uniknęły wpadek, m.in. premierę Cities Skylines 2 w Early Accessie skrytykowali gracze, narzekając na liczne błędy i ubogą zawartość, i dalej nie mogą wyjść też z wielu problemów technicznych. Więc co się stało z Paradoxem? Jak firma, która przez lata wyznaczała standardy w swojej niszy, mogła w stosunkowo krótkim czasie zaliczać tyle spektakularnych potknięć? Odpowiedzi na te pytania postanowili udzielić sami przedstawiciele Paradoksu w serii wywiadów wiceprezes Matthias Lilja i główny dyrektor kreatywny Henrik Fairhouse przyznali się do szeregu błędów, wskazując źródła obecnych problemów firmy. Ten materiał jest próbą podsumowania i analizy wypowiedzi decydentów Paradox Interactive. Przyjrzymy się przyczynom kryzysu, w jakim znalazła się firma, oraz planom na przyszłość, mającym na celu odbudowanie nadszarpniętej reputacji i zaufania graczy, opierając się na dostępnych danych. Spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie właśnie, czy Paradox ma jeszcze w ogóle szansę wrócić na szczyt, przynajmniej w ramach swojej niszy. Jedną z głównych przyczyn obecnych problemów Paradoksu, wskazywanych przez samych przedstawicieli, jest nadmierna pewność siebie i brak dyscypliny w podejmowaniu decyzji. Wiceprezes Matthias Lilja przyznał, że po latach sukcesów w studiu pojawiło się przekonanie, że mogą porywać się na coraz ambitniejsze projekty wykraczające poza dotychczasowe kompetencje. Tutaj cytat: mieliśmy okres kilku lat, gdy inwestowaliśmy dużo pieniędzy, w dużej mierze w projekty, do których nie byliśmy przyzwyczajeni.
Mówił Lilja w wywiadzie dla serwisu Game Developer. Mieliśmy pomysł, że możemy zrobić duże rzeczy we wczesnym etapie i nadal odnosić sukcesy. Myślę, że w kilku przypadkach okazało się to błędem. Lilja wskazał, że Paradox padł ofiarą klątwy sukcesu, co skłoniło studio do podejmowania ryzyka w projektach wykraczających poza ich kompetencje. Przyznał, że decyzje te były nieprzemyślane, oparte na założeniu, że większe zespoły oznaczają mniejsze ryzyko, podczas gdy w rzeczywistości bywa odwrotnie i teraz coraz częściej jest odwrotnie. Brak presji finansowej wynikający z dobrej sytuacji finansowej firmy również przyczynił się do podejmowania niepotrzebnego ryzyka. I tutaj znowu Lilja mówi, mieliśmy dobre zyski, co pozwoliło nam podjąć pewne zbędne ryzyko. Nadmierna pewność siebie i brak dyscypliny w podejmowaniu decyzji doprowadziło do sytuacji, w której Paradox znaczne środki w projekty zainwestował i okazały się one niewypałami. Kilka z nich, jak Life by You czy Vampire Masquerade Bloodlines 2, musiało zostać anulowanych lub przełożonych na nieokreślone terminy, bądź też przekazywane non-stop do innych studiów, co wiązało się ze znacznymi stratami finansowymi i wizerunkowymi. Przedstawiciele Paradoksu przyznają, że lekcja została odrobiona, studio zamierza wrócić do korzeni, skupiając się na mniejszych projektach bliższych jego dotychczasowej działalności. Większy nacisk ma być kładzony na prototypowanie i gruntowne testowanie gier przed ich ogłoszeniem i wydaniem. No i czy te zmiany pozwolą Paradoksowi odzyskać renomę? No tutaj czas pokaże. No i patrząc tutaj właśnie bardziej szczegółowo na te większe wpadki studia, to jednym z najbardziej zaskakujących i kontrowersyjnych posunięć Paradoksu w ostatnim czasie było anulowanie gry Life by You na krótko przed planowanym Early Accessem. Projekt tworzony przez studio Paradox Tectonic pod kierownictwem weterana branży z doświadczeniem w pracy nad serią The Sims i Second Life miał być bezpośrednią konkurencją dla popularnej serii Electronic Arts. Decyzja o anulowaniu Life by You została podjęta po głębokiej analizie stanu gry. Główny dyrektor kreatywny Henrik Fairhouse przyznał, że przez ostatnie 2-3 lata dostrzegano liczne problemy z całym projektem, głównie dotyczące grafiki, wydajności błędów. Mimo znacznego nacisku na poprawę tych aspektów, efekty nie były zadowalające. Fairhouse stwierdził, że gra po prostu nie była wystarczająco dobra i nie przewyższała The Sims 4 w żadnym kluczowym obszarze, nie wyróżniała się szczególnie w żadnym aspekcie, cytując, nie była tak naprawdę lepsza od czwartych Simsów pod żadnym względem, tak mówił właśnie z kolei dla GameFile sam Fairhouse. Anulowanie Life by You było bolesną, ale niezbędną decyzją. Tutaj prezesi przyznali, że projekt powinien zostać skasowany już wcześniej, zanim pochłonął tak dużo środków i czasu. To doświadczenie uświadomiło dyrektoriatowi Paradoksu, że nie wszystkie pomysły, nawet te pozornie obiecujące, warte są realizacji, zwłaszcza jeżeli wykraczają poza kompetencje firmy.
Mimo że anulowanie gry na tak późnym etapie produkcji wiązało się ze znacznymi kosztami, zarówno finansowymi, jak i wizerunkowymi, Paradox przyznał, że lepiej ponieść je teraz, niż ryzykować wypuszczenie na rynek produktu niespełniającego oczekiwań graczy, bo pamiętajcie, że jeszcze poza kosztem developmentu trzeba jeszcze grę wymarketingować, więc zazwyczaj trzeba doliczyć od 30 do 50 do nawet 70% kosztów produkcji, więc tym samym no, ta porażka byłaby wtedy bardziej bolesna. No to musiała być trudna lekcja, ale przedstawiciele studia znów deklarują, że już wyciągają z niej wnioski. Zobaczymy jakie. Paradox jest oczywiście najbardziej znany z produkcji wysokiej jakości strategii i symulacji. Niestety nawet w przypadku sprawdzonych marek tutaj też mieli potknięcia, gdyż w przypadku Cities Skylines 2 sequel niezwykle popularnego symulatora miasta trafił do wczesnego dostępu na Steam w stanie no, dalekim od ideału, to jest mało powiedzieć. Gracze skarżyli się na liczne błędy, problem z wydajnością i ubogą zawartość w porównaniu do jedynki. Matthias Lilja przyznał, że optymalizacja gry nie była wystarczająca, niektóre konfiguracje sprzętowe powodowały naprawdę nieoczekiwane problemy. Tutaj było dużo wpadek na zasadzie takiej, że mam wrażenie, że deweloperzy chcieli zrobić zupełnie inną grę na pewnym etapie i pójść w dziwnym kierunku, przez który wiele asetów w grze było kompletnie niezoptymalizowanych. Bardzo źle rozpisali sobie pracę na wątkach, a ta gra głęboko systemowo była bardzo CPU heavy, przez co nawet jeżeli ktoś miał silną kartę graficzną, a nie do końca domagający procesor, który jeszcze źle był wykorzystywany, no to żadne tutaj triki graficzne nie pomogły do tego, żeby gra działała w miarę przynajmniej dobrze. Wiceprezes Paradoksu stwierdził, że decyzja o wypuszczeniu Cities Skylines 2 we wczesnym dostępie była błędem. Studio wiedziało, że wymagania sprzętowe będą wysokie, ale nie doceniło skali potencjalnych problemów. Lilja zapewnił, że trwają intensywne prace nad poprawą gry i wyciągnięto wnioski na przyszłość. Kolejne tytuły będą trafiać do graczy w lepszym stanie. No oby też, jeżeli chodzi o kwestie chociażby dystrybucyjne, gdyż DLC, które twórcy właśnie Cities Skylines 2, czyli Colossal Order wypuściło, było no naprawdę złe, w sensie absolutnie nie warte swoich pieniędzy. Wyglądało to jak po prostu bezczelny skok na kasę, kiedy jeszcze podstawka działa w tragicznym stanie, więc no to był kolejny taki strzał w pysk w stronę graczy. Podobne problemy dotknęły oczywiście Prison Architect 2, czyli sequela popularnego symulatora więzienia. No i tutaj dwa razy przekładano premierę gry, by ostatecznie trafić na listę tytułów opóźnionych na czas nieokreślony. Główny dyrektor kreatywny Henrik Fairhouse przyznał, że tutaj Prison Architect, właśnie kontynuacja, wymaga jeszcze sporo pracy. Interfejs jest nieczytelny, występują liczne błędy, przyczyny wielu zjawisk nie są jasne dla graczy. Pomimo problemów Fairhouse zapewnił, że prace tutaj też trwają.
No ale ile rzeczy można mieć cały czas w trakcie naprawiania, gdzie tutaj jest dokończanie tych wszystkich gier? To jest właśnie niepokojące. No i te dwa przypadki pokazują, że nawet jeżeli mamy doświadczone studia i znane serie, to bardzo łatwo położyć tutaj je kompletnie i zawieść oczekiwania graczy, a potem ciężko je takowe odbudować. Więc tutaj no zdecydowanie należy wyciągnąć znacznie bardziej dogłębne wnioski do tego, jak dostarcza się te gry i jak się je dystrybuuje. Vampire: The Masquerade Bloodlines 2 to jest jeden z najbardziej wyczekiwanych tytułów należących do Paradoksu, kontynuacja kultowej gry RPG z 2004 roku, to jest już 20 lat. Od lat znajduje się w fazie produkcji, a gracze niecierpliwie czekają na nowe informacje na temat postępów prac właśnie kontynuacji. Niestety deweloperka boryka się z licznymi problemami, które już dwukrotnie skutkowały przeniesieniem prac do zupełnie innego studia. Pierwotnie za Bloodlines 2 odpowiadało studio Hardsuit Labs, znane głównie z portów i wspierania innych deweloperów. W 2021 Paradox podjął jednak decyzję o przekazaniu projektu do The Chinese Room, specjalizującego się w narracyjnych grach eksploracyjnych, co wzbudziło mieszane uczucia, ale no trzeba przyznać, że nawet jeżeli te tytuły tak różnie się sprzedają, to jednak one są w całkiem solidnym stanie. Still Wakes the Deep jest całkiem niezłe, jeżeli ktoś lubi tego typu gry. Tylko jak to przystaje do RPG w klimacie wampirycznym z elementami Immersive Sima, no tutaj wiadomo, że te zgrzyty się pojawiają. Wiceprezes Matthias Lilja przyznał, że opóźnienia produkcji i zmiana studia negatywnie wpłynęły na biznesowy potencjał gry. Paradox zdaje sobie sprawę, że długi czas deweloperski i przekazanie projektu innemu zespołowi osłabiły pierwotne założenia biznesowe. Mimo to tutaj skoncentrują się cały czas, koncentrują się na dostarczaniu gry i wierzą w jej potencjał. No okej, dobra. Ja tutaj nie chcę cisnąć na kolegów z firmy matki, ale no nie wiem, czy nawet jeżeli dostarczą dobry produkt, to on i tak nie spełni oczekiwań fanów. Absolutnie. To już trzeba się z tym pogodzić. Jednocześnie Lilja zaznaczył, że gry akcji nie są główną specjalizacją Paradoksu i studio jest zdeterminowane, by wydać właśnie kontynuację, ale na tym ich przygoda z marką po prostu się zakończy. Ewentualna kontynuacja będzie powstała zupełnie poza właśnie studiem, poza firmą matką, tylko będą po prostu licencjonować własności marki. Przedstawiciele firmy porównują Bloodlines 2 do serii Dishonored. Gra ostatecznie się ukaże i odniesie sukces lub porażkę, ale nie są planowane dalsze działania mające na celu jej rozwój czy naprawę po premierze, jak miało to miejsce chociażby w przypadku trzeciej Wiktorii. Obecnie premiera właśnie Bloodlines 2 planowana jest na pierwszą połowę przyszłego roku, ale biorąc pod uwagę dotychczasową historię produkcji, nie można wykluczyć kolejnych opóźnień. Przypadek właśnie drugiej części wampirycznych przygód pokazują, że nawet najbardziej wyczekiwane przez graczy projekty nie są wolne od problemów deweloperskich. Paradox tutaj ma znowu też pod górkę, trochę się tego faktycznie zbiera. Liczne perturbacje negatywnie odbijają się na wizerunku firmy i zaufaniu fanów. No i tutaj, no tak jak już mówię, ja naprawdę kibicuję tutaj, żeby ta gra była w przynajmniej dobrym stanie, ale już wiadomo, że oczekiwania fanów absolutnie nie spełnią. Przedstawiciele Paradox są świadomi problemów, z jakimi zmaga się firma. W serii wywiadów właśnie i Matthias Lilja, i Henrik Fairhouse przyznali, że padli ofiarą właśnie własnego sukcesu. Nie porwali się z motyką na słońce, to już widać. No i oczywiście chcą wyciągać wnioski, tylko no, jakie to będą te wnioski i faktycznie co z tym zrobią, trochę nie wiadomo. No, Lilja zapowiedział, że studio skupi się na mniejszych projektach, bliższych dotychczasowej działalności. Paradox chce wrócić do korzeni, skoncentrować się na gatunkach, na których się znają, czyli strategie, symulacje. Firma zamierza stworzyć gry dla swoich podstawowych odbiorców, oddanych fanów skomplikowanych strategii, mając świadomość, że to oni są główną siłą napędową jej sukcesu. No niesamowite, po prostu odkryli Amerykę, że trzeba słuchać swojej grupy docelowej. I jednocześnie Paradox nie rezygnuje całkowicie z eksperymentów i poszerzania horyzontów. Henrik Fairhouse zaznaczył, że studio będzie inwestować w nowe marki i gatunki, ale w bardziej kontrolowany i przemyślany sposób. Kluczem ma być gruntowe prototypowanie i testowanie gier przed ich ogłoszeniem, tak aby uniknąć w przyszłości wysokoprofilowych, powiedzmy, wpadek pokroju Life by You. Fairhouse podkreślił, że priorytetem Paradoxu jest jakość, a nie ilość. Studio chce dostarczać dopracowane, satysfakcjonujące tytuły, nawet jeżeli miałoby to oznaczać mniej premier w skali roku. Celem jest odbudowanie nadszarpniętego wizerunku i udowodnienie, że Paradox potrafi tworzyć wyjątkowe, wciągające gry. Plany na przyszłość obejmują też reorganizację wewnętrzną, czyli brzmi jak zwolnienia. Zamierzają usprawnić komunikację między zespołami, chociaż oni już w sumie i tak zespół jeden ucięli, ten od właśnie Life by You. Ustandaryzować narzędzia i procesy deweloperskie, by poprawić warunki pracy, co ma się przełożyć właśnie na lepszą jakość gier. Znowu, generalicja jest świadoma, że odbudowanie reputacji będzie długotrwałym procesem, no ale no muszą mieć motywację do tego, żeby jednak podjąć konieczne kroki. No zobaczymy, co z tego wyjdzie w najbliższych latach. Paradox bez wątpienia przechodzi trudny okres, nietrafione decyzje, złe inwestycje, podejmowanie dużego ryzyka, bez dobrego uzasadnienia. To wszystko doprowadziło do ich kryzysu wizerunkowego, na pewno dużych problemów finansowych, chociaż patrząc na to, no oni nie narzekają na absolutny brak kasy, natomiast widać po ich raportach, że no, te straty są cały czas generowane, więc tutaj no, mam nadzieję, że to jest lekcja dla nich, taka lekcja pokory, z której wyciągną odpowiednie wnioski. Widać, że szefowie tutaj przyznają się do błędu, nie zasłaniają się żadnymi niezależnymi od nich czynnikami, tylko sami wskazują, że są jakby źródłem problemów firmy i próbują to naprawić. To jest na pewno lepsze podejście niż wypieranie rzeczywistości tutaj. Więc zobaczymy, jak to przełoży się na przyszłość. Te deklaracje wszystkie brzmią oczywiście obiecująco, ale gracze mają prawo podchodzić do nich z rezerwą. Paradox nie po raz pierwszy obiecuje poprawę, ale jednocześnie wciąż popełnia te same błędy. Długo już fani czekali na Vampire The Masquerade Bloodlines 2, a otrzymali jedynie kolejne opóźnienie i zmiany deweloperów. Kupujący Cities Skylines 2 we wczesnym dostępie spodziewali się rozbudowanej, dopracowanej kontynuacji, a dostali grę pełną błędów i ubogą w zawartość. Także właśnie te przeprosiny już były kilkukrotne i tak ciężko po prostu wierzyć, kiedy po raz kolejny gracze czują się oszukani. Paradox stoi przed dużym wyzwaniem odbudowy nadszarpniętej reputacji, nie wystarczą same obietnice, to musi się przekładać bezpośrednio na działania. Jeżeli kolejne gry Paradoksu rzeczywiście okażą się dopracowane, no to wiadomo, że to będzie się odbudowywało we właściwą stronę, jednak trzeba pamiętać, że bardzo łatwo stracić reputację niż ją odzyskać i na pewno ten proces odzyskiwania jest znacznie bardziej długotrwały, tak, i zajmuje więcej czasu zdecydowanie. Wiele będzie zależeć od najbliższych premier. Jeżeli zapowiedziane tytuły tak jak Victoria 3 dostarczą rozgrywkę na poziomie oczekiwanym od właśnie Paradoksu, może być to pierwszy ten krok we właściwą stronę. Tutaj no, szefowie na pewno stoją na rozdrożu, czy studio wykorzysta kryzys jako reset i powrót do formy, która zapewniła im uznanie graczy, czy też pogrąży się w spirali znowu nietrafionych decyzji, nierealizowanych obietnic. No, nie ma tutaj prostego wyjścia, po prostu muszą zacząć robić rzeczy i muszą zacząć je robić dobrze. Mają przed sobą zdecydowanie długą, wyboistą drogę, ale cóż, no, jeżeli dyrektoriat w końcu zacznie tutaj działać właściwie, no to ostatecznie w końcu Paradox będzie równał się w naszych głowach jakość, a nie jakość. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a, czy też dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.